Siemanko, witanko, z tej strony Adam S Power, a w dzisiejszym odcinku pogramy sobie kolejny raz z xavim kropka p l. Powiem szczerze, mógłbym napisać, że wbijam, ale po prostu życzę wam wesołego nowego roku, bo na święta za bardzo tak nie miałem kiedy tego powiedzieć. Za dokładnie parę godzin już ten... U, proszę się znalazło. Za te dokładnie parę godzin już tutaj wiecie, kto będzie już nowy rok, więc życzę wam po prostu nowego roku. No i to tyle, co chciałem powiedzieć. Ojej, znów mi to będzie przeszkadzać, więc po prostu życzę wam nowego, dobrego roku. Mam nadzieję, że mi też znacznie lepiej minie. Co ja zrobiłem, co ja zrobiłem? Ja, ja nie wierzę, nie? Straciliśmy najlepszego prawdopodobnie, najlepszego człon- członka. Dobra, dobra, przegraliśmy to. To tak na wstępie trochę niemiło, ale... No ale The Twins w ogóle ciężko stwierdzić, czy wam się spodobało, czy nie. Ale no, był komentarz, więc wiecie, szanuję się. Tak krótko mówiąc. I wam powiem, że ten miesiąc w porównaniu do innych poszedł zaskakująco dobrze. dziewiętnaście tysięcy wyświetleń. W sumie to tak mógłbym powiedzieć, że chyba nawet dwadzieścia. Więc to jest, wiecie, w porównaniu do innych, yy, innych po prostu czasów, jak nagrywałem, to ten miesiąc jest naprawdę jednym chyba z lepszych. I to tak mówię naprawdę, nie? Aha, świetnie. Znów padł na Edgarów Pospolitych. No i dedamy. Ojej, oj. To, to nawet nie miało sensu w sumie, powiem szczerze, ale dobra. Niech będzie. Ten film nawet bez edytowania wstawię zaraz, żeby tutaj nie było. A. Okej. Aha, no to widzę, że Xavi zakończył swoją grę. E, tutaj jest jego brat bodajże. Pete Fabian. Tylko że on... No dobra, wrócił z powrotem, to zaprosimy go z powrotem. Może wyszedł, kto wie. Zaprosimy i gramy dalej. Jak widzicie, w ogóle sobie ikonkę gracza zmieniłem. Yy, I tutaj w ogóle pozmieniałem sobie parę rzeczy. Bo czemu by nie? Jeszcze raz tak, tak, żeby tutaj, wiecie. Też się powinienem nazywać jako it, ale już po prostu nie zmieniam jak na razie, więc... No ale jak coś, to wiecie, jak się nazywam, więc spoko. No dobra, to widzowie, pogramy sobie bodajże, kogo my tutaj możemy podbijać tak trochę. Mm, Koletkę, bo oni ostatnio wbijaliśmy. A nie, bo ja jeszcze nie wstawiłem tego ostatniego odcinka. Powbijajmy może... Powbijajmy dalej może Janet.
Rocket fueled awesomeness!
W ogóle też się zorientowałem, że głosu nie mieliście. No, czy Ksawer już będzie grał, czy nie?
On chyba nie chce, dobra. To ja sobie pogram rzut robotów, dobra, zobaczymy co to. Nie, ja nie chcę Surge'a. Ja chcę Janet.
Flying high as a kite and ready to fight.
I powbijamy ją na dwudziestą piątą rangę. Może dzisiaj się uda w dzisiejszym odcinku. I tyle wam powiem, nie? Tyle, tyle wam powiem. Tutaj gramy sobie. Ogólnie kupiłem sobie mini legendę. Spytacie po co? Nie wiem. To jest bardzo dobre pytanie. Nie wiem. Ogólnie pisać rzeźba gruba, no wiecie co, no ogólnie nie.
Brace for impact.
I mamy śrubkę, dobra, mamy śrubkę Xavi.
Not groovy.
Nie, nie, to jest... Nie wiem kto to, myślałem, że już Xavi kropka p l, nie? A to jest jakiś inny Xavi. Wow, fuck, fuck, gościu, skąd ty się tu wziąłeś?
I'm about to splash and burn.
W ogóle to całe moje nagrywanie właśnie to wygląda.
Pain. Peace out.
Co to było? Nagle ja tak mówię, że myślałem, że to z mojej drużyny. Nie no, nie będziemy chyba
Gonna be a trip. You clearly aren't a fan.
pyknąć, więc
You clearly aren't a fan.
mamy...
Total bummer.
Czy ten duch mnie? Dobra, ale mamy, tak? Mamy śrubę, to jest najważniejsze.
Gonna be a trip.
Poświęciłem się. Poświęciłem się, żeby zdobyć naszą śrubę. Szybko, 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 szybko. Dobrze, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Sorry, can't see you from up here.
Oho, jaka akcja! Nie no, ej widzowie, tutaj to ładna akcja się pojawiła. Teraz tutaj i teraz zawracamy się, zawracamy się. I czekamy na tego robocika. Kto mnie zabił? Ej, co to się dzieje? Kto mnie tutaj yy, zajumał? Wygraliśmy, przegrać nie mogliśmy. Ogólnie jest dwudziesta dopiero, planowałem zrobić film dłużej, ale no dopiero dziewiętnasta i no jak na razie sobie pogramy, pobijemy Janetkę, dobra, Xavier, nie, to nie, chłopie.
I'm playing flying high as a kite and ready to fight.
Tutaj nie wiem, czy ty grasz, czy nie, czekaj, może. O. Dobra, nie, to nie, tam wiecie, nie będę się tutaj... Wiem, dlaczego on nie chce. On ostatnio sobie otworzył Xavi kropka p l Games, drugi kanał. I tam zaczął wrzucać jakieś Brawl Stars, jakieś... <laughs> Bez kitu. I to na, na przykład y, spray z Sigmą, nie?
This is your pilot speaking.
pięćset ponad wyświetleń chyba. Y, ja tak mówię, że to nagrywałem chyba z trzy dni wcześniej od niego, ale dobra. Pomijając, pomijając to, nie? Pomijając.
I'm about to crash and burn.
Przegraliśmy.
It's gonna be a trip.
Dobra, dziady, to tutaj nie śmiej się, bo tutaj trzeba pokonać kogoś.
Total bummer.
Co ja zrobiłem? Muszę chyba lepsze, bardziej O P postacie brać.
Rocket fueled awesomeness.
Mam pomysł. Co ty, Amirze, ty? Amirze? Z Legnicy. <laughs> Czy coś. Dobra, od razu trzeba się... Bierzemy kolejną śrubę. I tak trzymać. I tutaj się będę kampił jak coś. Nie ma, ha, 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 ha.
Remember, peeps, no point for such plays.
Jest, ale... Jest. Ej, nie no, ej, jakie akcje robię w tym. Nie, nie, proszę, proszę. I teraz zróbmy to. Dobra, to, to było też dobre. Ej, jakie ja akcje robię, ile śrub. Jak oni też cztery. Ale bez kitu, jakim cudem oni też cztery zrobili?
Sorry, can't see you from here.
Nie no, przecież jak ja się tutaj nie ruszę, to tutaj...
People, Janet has left.
Rozumiecie, chłop tutaj Lepadro jakiś Spiking gra, on nic nie robi, on nic, on sobie siedzi.
This is your pilot speaking, but reach for the stars, baby.
Jak zawsze ja tutaj muszę robić wszystko. I lecimy i dajemy to, dajemy to.
Sorry, can't see you from here. I'm groovy.
Mamy śrubę, mamy śrubę, dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest.
I'm about to crash and burn.
To mnie tutaj załatwił tak w ogóle. O Jezu, nie wierzę. Proszę, proszę, ostatnia śruba.
Rocket fueled awesomeness.
Oni tego nie zdobędą.
Ice in my veins.
Proszę, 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 ludzie.
R I P to me.
A dobra, to nie jest ostatnia śruba, ale rozumiem tak, że nikt tego nie...
Rocket fueled awesomeness.
Nie no, świetnie. Jak zwykle zrobiłem ja wszystko. I oczywiście mam siedem killów, jestem gwiazdą gry. Wszystko zrobiłem, ale nie. Bo H D jakiś i ten, no to dlatego wolę po prostu grać z kimś, a, a nie tutaj z jakimiś botami. Na całe szczęście nędznika dostałem tak zwanego, więc, więc w sumie nie przegrałam, tak jakby, no można by to tak było powiedzieć, ale nie można.
It's gonna be a trip.
Jak zwykle rzadki. U, jakie dobre, jakie dobre, nie? Dobra, ile to tutaj trwa? dziewięć minut. Nie, no to myślę, że tak jeszcze. I zauważyłem, że jak będę do, do, dodawał coś śmiesznego do filmów, jakieś lub jakieś memy, to będziecie pisać komentarze, bo właśnie powiedziałem The Twins pierwszy raz w tą grę, grę, jakiś.
Nie? Komentarz był, więc, więc to nie jest głupi pomysł. A wam powiem ciekawą sytuację. Pierwszy raz y, grałem w Brawl Starsa, jak ktoś po prostu chciał...
Rocket fueled awesomeness.
Kolega miał takie życzenie na urodziny, bo nigdy w to nie chciałem grać i ogólnie no to on mnie tak namówił, że jego życzeniem jest ten. Nie musiałem tego robić, ale powiedziałem sobie, no trudno. Jaki, jaki gnojek. Dobra, wiecie co? Czemu ja w ogóle gram tą Kenji? Nie jesteś Skibidi.
Remember, peeps, no points for second place.
Ha, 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 Bambikos.
R I P to me.
Gdzie? A nie, ej, dlaczego? Aha, czyli jak zginę, to ja tej śruby...
Rocket fueled awesomeness.
Bierzcie to, ludzie, bierzcie to, no naprawdę.
Catch you on the flip side.
Kitty Kenji, no, tak zwany. Jedna śruba na czterech. Wam powiem, że te teammate'y są naprawdę wkurzające.
Flying high as a kite and ready to fight. Sorry, can't see you from up here. What a dork!
I ginę. Nie ginę, nie ginę, nie ginę jakimś cudem. Chodź tu, Skibidi Kenji.
Janet has left the building.
W sumie on nie jest Skibidi, ale dobra. Chyba wiecie, o co mi chodzi.
It's gonna be a trip.
sześć na jeden, bardzo dużo. I to oczywiście...
Don't be a downer.
Jest, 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 jest. Mamy szansę, mamy szansę, jest, mamy szansę.
Total bummer.
Mamy szansę.
Brace for impact.
Bez kitu, nie no, po prostu mamy szansę, nie? Ma, mamy szansę, no to nie jest tak, że nie mamy, ja, jakieś mamy, tylko są one tak mi, mikro, że wiecie.
R I P to me.
Czy ktoś tutaj cokolwiek robi? Nie wydaje mi się, że, wydaje mi się, że tylko ja tutaj zabijam i zajumam.
Watch the birdie.
Nikt nic nie robi oprócz mnie. U, no niestety, szkoda. dwa na osiem to jest taki zły wynik. Oczywiście, pięć kili, czyli Farblix jakiś się nie przydał. Łapkę w górę mi dał. No dobra, dzięki, dzięki. Nie wiem, kto mi dał, ale dobra, dobra, dzięki. Ktoś mi dał łapkę w górę, więc spoko. Spoko, też ci daję łapkę w górę.
It's gonna be a trip.
Pewnie i tak mnie nie oglądasz, ale dobra. Bierzemy jakąś po prostu może... Jak już wam mówiłem, wiecie, mama mi wpadła do pokoju. Dość, dość takie codzienne. Bierzemy boostera i boosterem y, zrobimy właśnie taką rzecz. Boosterem... Booster... On jest dobry. Ja, ja, jak ja jestem głupi. Na wojny duchów Max by był najlepszy. No mówię, kurde, nawet ktoś wziął, nie? To było najlepsze. Bo ona jest szybka, nie? To są, to nie, to, to nie są, to nie są wojny duchów, dobra. To jednak nie jest to, co chciałem. O czym innym myślałem, nie?
Tutaj no, blokadę. Spike, możesz się ruszyć.
Come by my side. No need to hide.
Oni się
And a sequel.
przybliżali do gameplayu imposterze. Tutaj wam nie powiem, co chciałem powiedzieć, bo nie zbadam. A tego nie chcemy. A już raz miałem taką sytuację, że byłem zbanowany. E, wszyscy mamy po stówie.
I brought the pain.
Więc jak coś, wiecie co, powinienem się w krzakach ukryć i tutaj... Dobrze, dobrze nam idzie, dobrze, bardzo dobrze. Jest, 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 proszę, proszę, jest, dobrze jest, dobrze jest, nie jest źle. Nie jest źle, powiem wam szczerze. Nową rzecz, nie jest źle, nie jest źle. Jakoś dajemy radę, po raz pierwszy raz. Oj nie. Dobra, w sensie, ja wiem, że to, to był bardzo głupi pomysł. Zadałem obrażenia dziewięćdziesiąt siedem. A oni teraz wszystko zrobią za życie, żeby po prostu mi też zadać, nie? Ale dobra, dobra. Dobrze jest, dobrze jest, dobrze jest. Dobra, wy duchy się tu męczcie. Na całe szczęście my jakimś cudem nadal mamy stówę. Nie wiem jakim i się zastanawiam do tej pory, ale mamy. Mamy. To jest... U, to był mocny. osiemdziesiąt dwa mega. Nie wiem, kto im tyle zadał, ale bardzo mnie to cieszy. Na obronę, na obronę, na obronę. Nie ma! Nie ma kruczku. Nie ma. Co ty sądziłeś? Wiecie co? Ja się tutaj ukryję w krzakach. Po prostu będę czekał. Dobra, tego można zgasić i siup. No tak, Max, tam w siedmiu sekundach wiele zdziałasz. Zgodzę się. Chodź tu. A dobra, no dobra, wygraliśmy, tak? Wygraliśmy i przegrać nawet. To się było dziesięć killi, ale dużo. Ale wbrew pozorom to jest sporo. Wbrew pozorom to jest sporo. W porównaniu do, moje, do mojego ostatniego meczu, to jest wbrew pozorom sporo. Mm, w ogóle jak tutaj na klubie jest, znów jedna, czyli Xavi po prostu, nie wiem, tak se zagrał, nie wiem po co. Ale dobra. Jeden miesiąc temu babcia gra, to już tyle mam ten film? Już miesiąc? Jezu. Nie wiem, póki Brawl Stars będzie taki, jaki będzie, albo powiem szczerze, póki z Brawl Starsa będziecie mi przynosić wyświetlenia, to będę z niego nagrywał, nie? Tak jak Admiros zrobił, nie wiem, czemu już nie nagrywa. No ale co?
Lights off! It's showtime!
Tutaj na pewno zrobimy to. Już widzę, z kim gram w porównaniu do ostatniego meczu. To, to, to już jest, wiecie, zupełnie co innego. Już widzę, że gram może nie tyle co z botami, co, co z ludźmi gorszymi niż poprzednio. Bierzemy to, bierzemy. Bo myślał, że on strzeli przez ścianę. Ja rozumiem, że to jest Frank i on potrafi, ma moc, no ale bez przesady. Dobra, to zróbmy tak. Mam pomysł, mam pomysł, co zrobić. Tak weźmiemy sobie.
No need hanging on to the break of dawn.
Ej, to było dobre, bo ja go przyciągnąłem i on ulta stracił. Ej, to było naprawdę mocarne, powiem wam szczerze. Muszę to przyznać, to było naprawdę dobre. osiemdziesiąt siedem. No chodźcie tutaj, chodźcie.
Bring it on to the break of dawn.
Ej, to jest dobra taktyka, to jest bardzo dobra taktyka. Szkoda, że tylko można... Bus dobra, kurde, no to jest bez sensu, ale przegrają to.
Now, show!
Przegrają to.
I'm a lean, mean projection machine.
Przegrają to. I to jest najbardziej sigmowe. Bo wiecie, została minuta. Dobra, niech duchy tutaj się powalczą, ja tutaj... Jak... Nie! Nie, nie zabierzecie killa. Chodź tu. Znów zabiłem, ale i tak w sumie... Ej, spokój. To ja tutaj będę stał na baczności. Bo najlepiej by było tutaj stać, gadżet wziąć, to i by było z czapki. I teraz robię taką akcję. A dobra, w sumie to nie musiałem teraz tak sobie myśleć. Frank? Frank, ja wiem, co ty chcesz odwalić. I spodziewałem się tego, dlatego... Dobra. <laughs> Jak miał ulta, jeszcze robił ulta <laughs> i wtedy go ktoś zajął. <laughs> To, to było mocne, to, to było mocne. To było mocne. Dobra, chyba mogę się oddalić od swojego terytorium. O dobra, duchy znowu. Te duchy jakoś dziwnie dużo H P mają. Wręcz bardzo dużo H P. Ale dobra, skoro ja nie zadałem nic w ataku, pójdę teraz coś tutaj trochę zadać. Była sekunda i zdążyliśmy dobić do zera, nie? Ej, bez kitu, pięć kilów tylko? Najmniej się tamten chłop przydał, ale dobra. Myślę, że już zaraz kończymy, bo wiecie, życzę wam po prostu y, wszystkiego najlepszego, nie? Y, no i sobie też, bo chciałbym trochę więcej, żeby tak się, mam nadzieję, że przez ten rok dwa tysiące dwudziesty piąty o tyle będzie może lepiej, że po prostu bym chciał dobić, no, ja mam takie wymagania, no trzy pięćset,
Let's go to the danger zone.
żeby, wiem, że to jest dużo, ale no wiecie, tutaj nie mieliśmy całego roku, bo ja zacząłem tak w czerwcu czy coś.
I ran out of milk.
Nie, nie wierzę, jak ja głupio to zrobię. To było głupie, to, to było bardzo głupie.
Welcome to the screening.
Dlatego ja znów idę tutaj sobie w krzaczki. I jak ktoś tutaj przyjdzie, po prostu będę go atakował gadżetem. Gadżet jak coś nawet.
By my side, no need to hide.
O, i tak zadał sporo.
Open for business.
No i tak pójdę tutaj na wszelki wypadek.
Bring it on, bring it on.
Jest, a w sumie to nie, bo ataki bym ich czterdzieści.
Welcome to the screening.
O.
I will. Bring it on, bring it on.
Dobra, oni sobie chyba poradzą, nie? Tak, choć nie wiem, bo to są boty.
By the power of cinema. That meant to hurt.
Ale to bije dużo, bez kitu na tej, na tej kresce, jak to zadaje dużo, to naprawdę. Ale i tak wygrywamy, to też wiecie co, nie będę się oddalał, będę sobie tutaj stał, o, tutaj się chyba. To masz chłopie problem. Ale, ej, jakim to te duchy? Te duchy jeszcze jest. Jednego chwila. To się okaże, że tutaj akurat ja nic nie robiłem. No ale dobra, widzieliście grę.
Enjoy the show.
Dobra, myślę, że jest dwadzieścia minut. To jest idealnie, żeby tutaj zakończyć naszą rozgrywkę. Mm. Więc tutaj do klubu wchodźcie, polecam klub. Um, choć zauważyłam, że tutaj jak wpisuję jakiś klub, to ogólnie zazwyczaj nie ma więcej niż trzydziestu. Co? Jakim cudem, jakim cudem tutaj jest? Są takie proce. Więc wbrew pozorom moje pucharki to nie jest, wiecie, tak źle, jak się tego spodziewałem. Powinienem dać jakieś ograniczenie, bo, bo tak, kurde, myślę, żeby się jednak przydało. Udostępnij zaproszenie, szukaj klubu. Jakby to wam powiedzieć przed chwilą, żeby tak w żarcie to powiedzieć, stary wbił mi na chatę. No ale dobra, i tutaj kolacja, wiecie, w sensie ja i tak pójdę po dwunastej spać, ale jak widzicie tutaj zagadniałem, czy widzicie, nie, czekaj. Ale wiecie, ale wiecie chyba o co mi chodzi, nie? Więc jeszcze raz mam nadzieję, że wam miną dobrze. Tutaj ferie jeszcze oczywiście, żebyście nie mieli tych ferii też straconych, żebyście dużo się nagrali standardowo. No i to co? No to, to tyle. To tyle. Powiem wam szczerze.
No dobra, ej, czemu ja tego nie mam? A zaproszenie mam, ale ostatnio bardzo dużo. Patrzcie, ile ja mam teraz znajomych. dwudziestu pięciu. Bo ciągle jakiś chłop po prostu, z którym ten, to ciągle tutaj widzę. W porównaniu z moimi znajomymi <laughs> jestem dwunasty X D. Ale ja nie gram zbyt często w Brawla, więc wiecie. Więc chyba wszystko jest dość już jasne. Dobra. Żegnam was serdecznie i możemy się kiedyś umówić na takie ekipowe granie, że tutaj wiecie, członkowie naszego klubu, czyli powiedzmy Monax, Xavi i reszta, będziemy się, zbie-, zbierzemy się i na przykład na takiej mojej mapce będziemy grać. I zobaczymy, kto zostanie. Taki jakby turniej, tylko bardziej lokalny. Ja powiem szczerze, ja zazwyczaj przegrywałem w takich turniejach, ale dobra, z-, się zobaczy. No i tyle. Ja tyle wam powiem, bo tak myślę, czemu by nie. No i po prostu w kolejnym odcinku z Brawla dowiecie się więcej. Nara. I miłych świąt wielkanoc.